Witam was dzisiaj, żegnam was jutro na moim kanale Tylko Takie Cuda Są. Ja jestem Żyłka i witam was w pierwszym dniu powrotu do rozdziału drugiego. Słuchajcie, mam dla was maksymalną ilość informacji nowego sezonu. Między innymi obgadamy event, mapę, lokację oraz co wydarzy się na koniec sezonu, ponieważ mamy już oficjalne wydarzenie, co tak naprawdę będzie 1 grudnia. Szczerze wam powiem, że mocno się zdziwicie. Oglądnijcie film do samego końca. Jeżeli chcecie mnie zmotywować, żebym dalej nagrywał, no to łapeczka, subskrypcja. Bardzo wam dziękuję. No i zacznijmy od samego początku. Dostaliśmy mapę. Na mapie, jak widzicie, mamy siedzibę Snoop Dogga oraz bardzo dużo fajnych lokacji, które mieliśmy w rozdziale numer 2. W pierwszym sezonie na pewno nie było agencji. Był domek, który teraz jest zastąpiony siedzibą Doga. Była agencja Midasa, teraz jest agencja Snoop Dogga. Wczoraj dostaliśmy event, na którym Snoop Dogg wystąpił, ale o tym evencie zaraz sobie pogadamy, bo jest tu o czym rozmawiać. Na tym evencie mogliście zobaczyć, że dostaliśmy dwie gwiazdy, Ice Spicy oraz właśnie Snoop Dogga. Jeżeli chodzi o Snoop Dogga, mogliśmy zauważyć, że podczas jego koncertu z tyłu właśnie pojawiała się ta agencja. Ice Spicy również dostanie swoją miejscówkę, ale zacznijmy sobie od podstawowej mapy, którą dostajemy i wygląda na to, że dwie świeże lokacje zremiksowane to siedziba Doga, platforma i w sumie jacht, z tego co pamiętam. Przejdźmy teraz sobie do samej agencji. Agencja ma być agencją Snoop Dogga. Jak widzicie tutaj na obrazku Cadillac w tle. Strażnikami prawdopodobnie będą chodzące psy, także to też jest ciekawe. Z tego co słyszałem, dostajemy również boogie bombę, tylko nie taką zwykłą. W sumie zwykłą, tak? Będziemy tańczyć w wypadku, kiedy ktoś ją rzuca, tylko będzie to taniec Snoop Dogga. Pierwszym darmowym przedmiotem będzie kilof złota kosa. Jeżeli zdobędziemy 140 tysięcy punktów doświadczenia do 11 listopada, to otrzymujemy za darmo kilofik. Event i trailer rozwiązał nam dodatkowe kasety. Jak wiecie, masa twórców dostało kasety. Kasety były nawiązujące do muzyki i okazuje się, że teraz dostajemy 4 twórców muzycznych wraz z ich lokacjami w grze. Do gry dostaniemy skina Snoop Dogga oraz cały w sumie jego zestaw tak naprawdę. Oraz drugą jego wersję będziemy mieć w karnecie muzycznym. Ścieżka nagród obejmuje strój Snoop Dogga 93. Będziecie chcieli mieć zwykłego skina Snoop Dogga, będziecie musieli go kupić w sklepie. To, co mówiłem, jest w tygodniu numer 1. Tydzień numer 1 zaczyna się dzisiaj. I dzisiaj, w sumie nie dzisiaj, w tym tygodniu dostaniemy dodatkowo jacht i platformę. 3 lokacje z 3 bossami. Na środku Tommy Guna, Snoop Po lewej stronie platforma z łukiem bum bum, a na jachcie będziemy mieli Hitomidasa, który będzie miał prawdopodobnie karabin piu piu. Więc będziemy mieć na pewno trzech bossów. Mamy dostać numer tydzień 2 i tydzień numer 2 będzie prawdopodobnie 7 listopada. Wtedy ma być otwarta grota. W grocie mieliśmy kiedyś Brutusa, a teraz okazuje się, że będziemy mieli Eminema. On będzie miał swoją restaurację. No i na tej restauracji będziemy mieć miniguna, który będzie po prostu podobny do Eminema. Będzie strzelać słówkami ze swoich kawałków. Eminem jest tak szybki jak minigun, minigun tak jak Eminem. Po prostu taka taktyka przyjęta. Oczywiście skin Eminema będzie w sklepie również i będzie on w drugim tygodniu. Snoop Dogga ani Eminema w karnecie nie będzie. Tydzień trzeci to Rekin i właśnie będzie to tydzień z Ice Spicy. I tam będziemy mieli oczywiście Grappler oraz Skara, czyli dwa mityki, lekko zmienioną lokację na Ice Spice. Tydzień numer 4 zacznie się 21 listopada i potrwa on do 1 grudnia. Jak wiecie, na samym końcu trailera mamy Juice WRLD'a. On świadczy o tym, że być może w czwartym tygodniu dostaniemy jego lokację oraz może jego koncert. No i dostaniemy jeszcze jeden przedmiot, o którym zaraz sobie pogadamy. Na koniec rozdziału ma pojawić się Juice Wrld, a dokładniej jego skin. On będzie darmowy. 30 listopada o godzinie 20 obejrzycie na żywo wydarzenie Remix Wielki Finał. Wszyscy gracze, którzy zalogują się do gry pomiędzy 7 rano a 7 rano 1 grudnia, otrzymają strój Juice WRLD'a Pogromca. Więcej informacji poznacie później. I dlaczego on jest za darmo? Dlaczego on jest tak ważną postacią tego sezonu? Odpowiedź jest bardzo prosta. I w skrócie powiem wam w jednym zdaniu. Juice Wrld kochał Fortnite'a i na pewno jest zadowolony, co tutaj się toczy. No i z tego powodu Fortnite postanowił uczcić go. Mają powrócić helikoptery, ma powrócić para pistoletów, strzelba taktyczna, strzelba pompka, pistolet maszynowy z tłumikiem, pistolet maszynowy, karabin szturmowy no i mamy dostać buty, słuchajcie, buty, które ma się zakładać na skina. Od tego sezonu będą buty. 12 listopada pierwszy raz będziemy mogli założyć buty w Fortnite. Wtedy mają zostać odblokowane w karnecie remiksu. Po pierwsze buty rekin, a po drugie buty bodajże Jordana. No i słuchajcie, z tych takich nowości, no to to by było na tyle. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka, subik, łapeczka, no i cześć.